W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Okay, Katie.
We want to thank everyone here in Wrocław for the wonderful warm reception that you gave us. We want to thank Michael Brill, Andy Washik, all the wonderful people from SMG and this beautiful new stadium. We're so proud and pleased to have been a part of the first event here. It was a historic night, and we're all going to remember it for as long as we live, I'm sure of that. I think Tomasz Adamek is one of the greatest warriors that ever put on a pair of gloves. I think he shows it every time he gets in the ring, win or lose. He's a world champion in two weight classes and came up tonight and gave a great effort in an attempt to defeat a great, great champion. And we all owe him our respect and our admiration for that, and he's nothing to be ashamed of. We really don't really have much more to <laughs> say than that, but to thank you all. If you have any questions for Tomasz, we'd be very happy to entertain them.
But Katie, sorry to interrupt you. Tomek, you did a terrific fight. First of all, congratulations. That was outstanding. This crowd out there was cheering. I think you made Poland very proud tonight. Congratulations, Tomek. And there's one award we want to hand out to you and your team, which is the Sold Out Award, because dear Tomek, you did a miracle here for Poland. You sold out the best-selling box fight ever here with more than 43,000 people coming to this fight. This is awesome, so we like to present the Sold Out Award to you and your team. Thank you so much. You're a hero for us in Wrocław and for Poland. Thank you so much.
Z mojej strony ja też dziękuję wszystkim tym, którzy przyszli na galę, którzy oglądali mnie na stadionie, którzy oglądali mnie w telewizji. Zawiodłem, no, miałem wygrać, a przegrałem. No, sport uczy wygrywać i przegrywać. Chciałem być wielkim mistrzem wagi ciężkiej, nie udało się. Trzeba porażkę znieść, byłem gorszy. Zawiodłem kibiców, ale taki jest sport.
Are there any questions?
Przemek Garcaczyk. Tomku, zawiodłeś kibiców, ale chyba tylko w swoim mniemaniu. 42 tysiące ludzi śpiewało dziękujemy, ale jakbyś miał teraz na gorąco, ja wiem, że to najtrudniej, jakbyś mógł teraz na gorąco powiedzieć, może nie tyle dlaczego, ale co sprawiało ci najwięcej problemów na ringu dzisiaj?
Znaczy ogólnie byłem zdrowy, tutaj nie mogę nic narzekać, że coś mnie bolało, czy byłem po prostu gorszy. No. Poczułem tam ze dwa razy cios Witalija i to wszystko trzymał mnie na lewym prostym, na dystansie i było jak było, no, po prostu byłem gorszy, no, trzeba uznać wyższość przeciwnika.
Tomek, po pierwsze gratuluję próby podjęcia walki z Kliczką. Powiedz, czym się ten boks w ringu z Kliczką różni od tego, co oglądaliście, co planowaliście z trenerem na treningach, przerobiliście na sparingach?
Zawsze walczysz tak, jak pozwala ci przeciwnik, pozwalał na to, co pozwalał, no, widzieliście w ringu sami. Możesz chcieć dużo, ale no, zawodnik nie pozwala, przeciwnik nie pozwala na wszystko i wychodzi walka jak wychodzi. No. Jego wyższość jest mistrzem świata.
Miałeś podczas walki taki jakiś moment zwątpienia, że walka toczy się nie po twojej myśli w którejś rundzie?
No, oczywiście czujesz, że walka jest nie po twojej myśli i zamierzasz coś zrobić, by zadać cios, by oszukać przeciwnika. No, ale Witali jest to mądry, doświadczony pięściarz i wygrał.
A czy Witali pana czymś zaskoczył?
Poprosimy przez mikrofon, bo tłumacz.
Znaczy się, każdy zna styl Witalija i był lepszym pięściarzem.
Proszę bardzo.
Powiedz przede wszystkim, jak czujesz się fizycznie, bo dużo mocnych ciosów przyjąłeś dzisiaj na głowę.
Znaczy, czuję się dobrze, no, nic mi nie dolega, no, poza siniakami. Mam troszeczkę pocięte wargi w środku i to wszystko. Mam nadzieję, że szybko dojdę do siebie i będę prowadził normalne życie. Także taki jest sport, no. Jak to boks, to nie są szachy.
A powiedz, czy tak naprawdę nie podłamała cię ta druga runda, gdzie przyjąłeś naprawdę mocny prawy i zachwiałeś się, miałeś nogi z galarety, ale jednak walczyłeś dalej, ale chyba już trochę zabrało ci sił ten mocny cios.
No, każdy mocny cios odbiera siły, odbiera koncepcję do walki, no ale jestem wojownikiem i walczę do końca.
Question for Roger Bloodworth, Tomek Adamek trainer. Roger, knowing how tough the Tomek is, no matter what happens in the ring, he wants to fight. He looks for his chances. Weren't you afraid that he will probably risk too much in the last rounds, knowing that he's losing basically every round? And weren't you afraid something can happen, or did you ever thought, very simple, to stop the fight?
Yes, I did. I was thinking of it in the last round just before the referee did it.
Thank you.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.